Naszym gościem jest Piotr Wilczewski, niestety niedoszły pretendent do pasa mistrzowskiego W B A w wadze superśredniej. Ostatecznie nie udało się doprowadzić do walki z Dmitriem Sartisonem. Powiedz, bardzo jesteś zawiedziony?
Tak, na pewno czuję się zawiedziony. Półtora miesiąca ciężkiej pracy, wytrzymałości ogólnej, wytrzymałości siłowej. Poszło, można, można powiedzieć, nie na marne, na, w każdym razie coś tam na pewno w tym organizmie zostanie, a, ale mówię, psychicznie człowiek, człowiek czuje się troszeczkę taki niedosyt, nie, że jednak taka praca ciężka, a, a, a nie jednak do tej walki nie dojdzie. No trudno się mówi, mam nadzieję, że kolejnym, następnym razem coś się trafi lepszego.
Powiedz, mógłbyś skierować, nie wiem, do kogoś jakiś swój żal w związku z tym, że nie udało się doprowadzić do tego pojedynku? Nie wiem, troszkę zły jesteś może na, na promotora swojego. Kogo obarczasz tą, tę, tą winą?
Na pewno ktoś jest winny, tylko nie wiadomo kto. Znaczy wszyscy wiedzą, tylko nie, ktoś na pewno jest, ktoś podnosi odpowiedzialność za to, że do tej walki nie doszło. Z drugiej strony patrząc, to też są układy. Tam że widać, że teraz walkę jednak zrobili w własnym, własnej grupie. Walczy zawodnik z wagi średniej z zawodnikiem wagi super średniej, czyli coś tam musiał być albo konflikt, albo, albo jakiś, jakiś, nie wiem, może sponsor, może telewizja jakiś też miała wpływ na to, żeby tą walkę zorganizować między nimi. Ciężko mi powiedzieć, no na pewno ktoś winny jest.
Powiedz, jak byś na, tak naprawdę ocenił tak na trzeźwo swoje szanse w tej potencjalnej konfrontacji z Sartisonem, która niestety na razie się nie odbędzie?
Yy... Wydaje mi się, że, że mógłby być takim zawodnikiem, już, już nie chcę się wypowiadać, bo kiedyś mówiłem, że yy, kiedyś mi po, po, powinien pasować mi yy, Curtis Stevens i nie, no teoretycznie pasował, ale jeden cios zadecydował o, o całej walce. Ten zawodnik też jest zawodnikiem niższym, nie ma może takiego, jak powiem, uderzenia, jest zawodnikiem może technicznym. Czyli tutaj decydowałoby, kto, kto jest lepiej, kto ma lepsze wyszkolenie techniczne. Nie ukrywam, wolałbym boksować z nim jak, jak z Andre Wardem, gdzie też ma, on ma super, myślę, jakiś tam W B A, super, super tego, ten pas, tak, że zdecydowanie wolałbym boksować z Sartisonem i czułbym yy, na pewno, że jestem w stanie wygrać z nim.
Powiedz, na pewno dostałeś propozycję powtórnych sparingów z Mikkelem Kesslerem. Przymierzasz się do nich pomału?
Znaczy, tak, to była, była propozycja, ale już po części, że jak powiem, mu podziękowałem, bo, bo miałem walczyć jednak trzydziestego pierwszego lipca z Sartisonem. Okazało się, że do tej walki nie doszło, nie wiem, na dzień dzisiejszy nie kontaktowałem się z nim, ani on ze mną. Yy, Wiem, że będzie walczył z Alanem Greenem na jesień, także na pewno będzie chciał jeszcze jakiegoś sparring partnera, możliwe, że jeszcze się odezwie.
Powiedziałeś, że trenowałeś bardzo ciężko przez półtora miesiąca, zbudowałeś tak naprawdę no, jakąś tam solidną podstawę tej formy. E, co, tak naprawdę pójdzie to wszystko na marne, bo, bo chyba w najbliższym czasie nie będziesz walczył, prawda?
Ciężko mi powiedzieć, no, dwie osoby tam, po które mi pomagają, jak, jak szukają jakiejś innej walki, nawet za granicą, żebym, żebym to przygotowanie w jakiś sposób później się sprawdzić w ringu, żeby nie poszło na marne. Faktycznie y, trenowałem długo, bo półtora miesiąca robiłem wytrzymałość, siłę. Nigdy w życiu tak długo nie trenowałem, nie byłem taki, takiego etapu treningów nie robiłem. Zawsze to było, trwało do trzech, czterech tygodni. Teraz robiłem aż, aż sześć tygodni. Także mam nadzieję, że ci ludzie, którzy mi pomagają, Piotr Wojnowski, Okihara przede wszystkim i Andrzej Gmitruk, pozwolą mi jakąś, jakąś walkę stoczyć gdzieś za granicą.
Myślisz, że po tej konfrontacji Sartisona z Gevorem, e, który wskoczył na to twoje miejsce, m, będzie można wrócić do tych negocjacji, żeby jeszcze raz może spróbować doprowadzić do tego pojedynku?
Wydaje mi się, że tak. Wiem, że tam jest konflikt w grupie, znaczy konflikt, jeżeli to można nazwać konflikt, problem może, bo im się kończy tam jakąś z telewizją mają niedogadany, kontrakt im się kończy, czy przedłużą, czy nie, to zobaczymy. Wydaje mi się, że tak, no jeżeli on ma ten pas i, i wygra teraz z tym Gevorem, no to wydaje mi się, że, że, że będzie taka szansa, żeby siąść do stołu znowu i zacząć rozmawiać o, o walce.
Tego ci życzymy i kolejnych zwycięstw. Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie, pozdrawiam wszystkich z bokser kropka org.